Witaj. Dziś zabiorę Cię w świat nauki. W świat, gdzie nauczysz się szybko i skutecznie przyswajać wiedzę. Zamknij oczy. Pozwól sobie na chwilę spokoju. To jest Twój czas. Czas, by odkryć potężne możliwości Twojego umysłu. Wyobraź sobie, że każda myśl, każde słowo, każde doświadczenie może ukształtować Twoją przyszłość. A dziś, krok po kroku, poprowadzę Cię do miejsca, gdzie wiedza płynie do Ciebie naturalnie i bez wysiłku. Pozwól, aby Twój oddech stał się spokojny i rytmiczny. Wdech. Wypełniasz się świeżością. I wydech. Odpuszczasz napięcie, uwalniając się od wszystkiego, co już Ci nie służy. Jeszcze raz. Głęboki, spokojny wdech. A teraz wydech. Czujesz, jak Twoje ciało staje się lekkie, a umysł otwiera się na nowe doświadczenia. I po raz trzeci. Najgłębszy, najbardziej odprężający wdech i długi, kojący wydech. Teraz Twój umysł jest gotowy. Gotowy, aby wejść do przestrzeni, gdzie każda informacja, którą chłoniesz, układa się w spójną całość. Wyobraź sobie, że stoisz przed starożytną, majestatyczną budowlą. Jej kamienne ściany skrywają niezliczone księgi, zbiory myśli, idei, doświadczeń. Czujesz ekscytację. Oto miejsce, w którym zgromadzona jest cała wiedza, jakiej kiedykolwiek potrzebowałeś. Wysokie drewniane drzwi powoli się otwierają. Wchodzisz do środka. Od razu otula cię niezwykła atmosfera. Powietrze pachnie starym pergaminem i skórzanymi oprawami ksiąg. W tle słychać cichy szelest przewracanych stron.
Przed tobą rozciąga się szeroka klatka schodowa prowadząca w dół. To schody do biblioteki Twojego umysłu. Robisz pierwszy krok. 10. Twój umysł staje się elastyczny i gotowy na nową wiedzę. 9. Czujesz, jak każda kolejna informacja układa się w logiczną całość. 8. Z łatwością zapamiętujesz to, co naprawdę jest dla ciebie ważne. 7. W każdej książce znajduje się nowe spojrzenie, nowa możliwość. 6. Stare ograniczenia znikają, a twoje myśli stają się klarowne. 5. Otwierasz się na wiedzę, która prowadzi cię do sukcesu. 4. Twoja zdolność do nauki i zapamiętywania wzrasta z każdą sekundą. 3. Czujesz ekscytację, bo wiesz, że właśnie teraz przeprogramowujesz swój umysł. 2. Już prawie jesteś na miejscu. 1. Otwierasz drzwi do głębokiej biblioteki Twojego umysłu. Patrzysz wokół. Setki półek wypełnionych książkami. Niektóre zawierają stare przekonania, które już ci nie służą. Ale są tu także czyste, puste strony, gotowe na nowe zapisy, gotowe na twój własny wybór. A teraz pozwól, by twoja podświadomość pracowała dla ciebie. Podświadomości, dziękuję ci. Dziękuję za mądrość, którą mi dajesz. Za jasność myśli, która naturalnie się we mnie rozwija. Za lekkość i łatwość, z jaką przyswajam wiedzę. Każda cenna informacja, której potrzebuję, płynie do mnie naturalnie i swobodnie. Wszystko, co wartościowe, zapisuje się w moim umyśle w logiczny i uporządkowany sposób, gdy czytam, słucham i uczę się. Moja podświadomość automatycznie segreguje informacje, zachowując te, które są dla mnie najważniejsze. Moje myśli są klarowne. Moja pamięć działa doskonale. Łatwo kojarzę fakty, łączę idee i znajduję najlepsze rozwiązania. Moja mowa jest płynna, moje słowa są pełne mądrości.
Potrafię wyrażać swoje myśli w sposób jasny, pewny i zrozumiały. Czuję ekscytację, gdy dzielę się wiedzą. Moje słowa inspirują innych, przynoszą wartość, wpływają na świat. Wybieram tylko to, co mnie rozwija. Moja podświadomość prowadzi mnie do najlepszych źródeł wiedzy, do tych, które najbardziej rezonują z moją naturą i celami. Każdego dnia uczę się coraz więcej, rozumiem coraz głębiej, wyrażam siebie coraz lepiej. Wiedza, którą zdobywam, jest moim kluczem do sukcesu i używam jej w najlepszy możliwy sposób. Podświadomości. Dziękuję Ci za mądrość, jasność umysłu i łatwość w przyswajaniu wiedzy. A teraz powoli wracamy. 1. Czujesz przypływ nowej energii. 2. Twoje ciało staje się coraz bardziej świadome. 3. Twoje myśli są klarowne i poukładane. 4. Wracasz z nową motywacją i poczuciem pewności. 5. Otwierasz oczy. Jesteś gotowy. Gotowy na wszystko, co przed tobą. Każda informacja, którą dziś przyswoiłeś, jest już częścią ciebie. Działa dla ciebie naturalnie, swobodnie i z lekkością. Czujesz się wspaniale, pełen energii, pewności siebie i jasności umysłu. Każdego dnia uczysz się szybciej, rozumiesz głębiej i wyrażasz swoje myśli z coraz większą łatwością. Dziękujesz sobie za ten czas, za to doświadczenie, za to, że każdego dnia rośniesz i świadomie tworzysz swoją przyszłość z radością.